Legenda o zatopionym dzwonie w Baryczy. Od dawien dawna starzy ludzie snuli opowieści o cudownym dzwonie zatopionym w rozlewiskach Baryczy. Nikt go nie widział, ale niektórzy gotowi, gotowi byli przysiąc, że słyszeli, jak pięknie gra. Raz w roku, w noc świętojańską, można było ponoć usłyszeć niebiański dźwięk przebijający się przez fale.
Dzwon przez wiele lat wisiał na wieży drewnianego kościoła w pewnej nadbaryskiej wiosce. Obwieszczał narodziny i śmierć ludzi, ogłaszał święta, bił na trwogę podczas wojny. Ludzie mówili, że nie ma takiego drugiego dzwonu, który by tak pięknie grał. Często powiadali, że jest zaczarowany. Wierzyli też, że dzięki niemu wioskę omijają nieszczęścia. Sława dzwonu rosła i w końcu skusiła złodziei. Rabusie postanowili go skraść. Nocą załadowali dzwon na wóz i popędzili konie. Jechali drogą rozmokłą po deszczach. Wóz grzązł w ziemi. Nagle pochylił się, dzwon stoczył się i wpadł do Baryczy. Mieszkańcy wioski rozpaczali. Myśleli, że stracili dzwon już na zawsze i że już nigdy nie usłyszą, jak pięknie gra.
Którejś nocy młody ry- rybak Jakub wybrał się na połów. Gdy księżyc rozświetlił fale, zobaczył, jak na dnie rzeki coś pięknie błyszczy, a potem usłyszał cudowną muzykę. Jakub skoczył do rzeki. Próbował wyciągnąć dzwon, ale wtedy rusałki wodne otoczyły rybaka. Nie pozwoliły wyjąć go, mówiąc, że kto go wyciągnie, tego spotka nieszczęście. Jakub nie mógł przestać myśleć o tym zdarzeniu. Mijał czas.
W noc świętojańską młody rybak znowu wypłynął na połów na wody Baryczy. Nagle ujrzał coś wśród migoczących fal. Blask stawał się mocniejszy, a potem Jakub usłyszał delikatny dźwięk bijącego dzwonu. Młody rybak przypomniał sobie opowieści babki o cudownym dzwonie. Wiedział, że kto zdobędzie dzwon w noc świętego Jana, ten zdobędzie bogactwa, sławę i władzę nad ludźmi. Dzwon jaśniał w falach Baryczy i coraz piękniej brzmiał jego dźwięk. Nagle z wody wynurzyła się rusałka wodna, ostrzegająca Jakuba, że jeśli go wydobędzie, dzwon odbierze mu spokój i miłość ukochanej. Ale rybak nie chciał tego słuchać i wyciągnął dzwon z wody. Bił od niego taki blask, że oślepiał Jakuba.
Kiedy wrócił do domu, jego biedna chata była pięknym, bogatym pałacem. Przed bramą stali biedni, nieszczęśliwi ludzie, prosząc Jakuba o pomoc. Ale rybak nie zwracał na nich uwagi i nie pomógł im. Pobiegł szukać swojej ukochanej Ewy. Spotkał dziewczynę na drodze. Ukochana, słysząc, że nie pomógł potrzebującym w potrzebie, odwróciła się od niego i nie chciała słuchać Jakuba.
Młodzieniec wrócił zły do domu, chwycił drąg i z całej siły uderzył w dzwon.
Dzwon rozpadł się, jakby był z gliny. Jakub wziął jeden z kawałków do ręki. Cudowny złoty dzwon zamienił się w stertę glinianych skorup. Zniknął piękny pałac, Jakubowe skrzynie z bogactwem, a młodzieniec znów był biednym rybakiem.
A ludzie, którzy w noc świętojańską wypływają na rozlewiska Baryczy, przysięgają, że przez wodę znów przebija się złoty blask dzwonu, a wśród szumu fal można usłyszeć jego dźwięk.